Cześć, witamy serdecznie wszystkich naszych przyjaciół, wszystkich fanów naszego kanału Studio Hodowcy po raz kolejny w hodowli Tomka i Eryka Piejko.
Mhm.
To jest Eryk. Eryk ma czternaście lat. Coś nowego, bo wiele osób mówi, że młodzież nie przenosi w tym momencie tradycji, jeśli chodzi o tradycję przejmowania hodowli, o pracę hodowlaną. Eryk ma czternaście lat. Eryk, powiedz mi, jesteście teraz po locie numer, numer jeden.
Jeden na młode.
Dystans
sto czterdzieści dwa kilometry do nas.
sto czterdzieści dwa kilometry. Jakie rezultaty osiągnęliście w tym locie?
No,
Pierwszy lot młode.
na sześćdziesiąt pięć sadzonych gołębi, około czterdziestu w konkursie, czyli ponad pięćdziesiąt procent i jedenaście pierwszych gołębi na oddział.
Tak? No to super, super wynik jak na takiego e, młodego e, hodowcę.
No, udało się.
E, udało się, tak?
No, bardzo dobrze.
E, a co sądzisz wpłynęło na to, że był taki rezultat w tym pierwszym locie?
Znaczy, generalnie praca z tymi gołębiami, bo one były strasznie spokojne.
Czy były rozluźnione, nie było napięcia?
One zdecydowanie zero napięcia, one się nie stresowały w klatce. No i wywożenie tych gołębi, obloty, praca generalnie, tyle. I karmienie, oczywiście.
Ile lat już e, pracujesz e, w hodowli? Ile lat już pomagasz dla taty?
Znaczy, zaczęło się to pięć lat temu w klubie dalekodystansowym i najbardziej wkręciło mnie to, że tam wygrałem laptopa na pierwszym locie z tatą.
Okej. To były takie, e, były takie nagrody?
I no, dziesięć pierwszych gołębi tam dostawało nagrodę.
No to super.
Tipesy, telewizory, laptop, coś takiego.
I to cię wkręciło, czyli ta nagroda, laptop wkręcił Eryka w to pięć lat temu, żeby się tym zająć.
No. W gołębie. Tak, dokładnie.
Wstajesz tak samo jak doświadczeni hodowcy, godzina trzecia, czwarta i pracujesz z gołębiami?
N-, nie trzecia, czwarta, ale tak piąta, piąta trzydzieści. No, na obloty.
O, na uwagę zasługuje właśnie fakt, ma wakacje chłopak, ale wstaje o piątej, tak jak Puzian wstaje o piątej i robi trening, tak Eryk w tym momencie działa z gołębiami.
Żeby... No.
Eryk, czego się nauczyłeś przez te wszystkie lata? W tak młodym wieku już, już poprzez, poprzez pracę z ojcem, poprzez indywidualną pracę.
No. Mm. Znaczy przede wszystkim spokoju, w tych gołębiach nic na siłę nie przyjdzie. Praca przede wszystkim tutaj.
Jeżeli nie będzie się pracowało z tym gołębiem, to on jakimiś magicznymi produktami nie poleci. Tutaj trzeba wszystko mieć, dobrze stosować te produkty, karmić, plan mieć przede wszystkim.
Plan, właśnie, to jest podstawa, bo to wiele razy z Maćkiem czy z innymi hodowcami e, mówiliśmy o tym, że zaczynamy od planu i od systematyczności, nie tylko od marca do, do, do końca lotu go, dorosłych i potem koniec. Nie zamykamy na kłódkę, wiadomo, gołębnika, tylko działamy. Powiedz, powiedz Eryk teraz, e, jaka jest twoja taka wiedza, jeśli chodzi o rozbudowanie tej edukacji poprzez te pięć lat? Takie wnioski, podaj trzy wnioski dla młodych hodowców, którym, którym mógłbyś pomóc w wejściu w ten e, temat związany ze sportem gołębiarskim.
Znaczy... Mm, przede wszystkim trzeba dobre gołębie sprowadzić, szukać wiedzy u czołowych hodowców, którzy się na tym znają.
O, właśnie.
Nie wierzyć we wszystko, co jest w internecie, tylko dowiadywać się też w prawdziwym życiu, oglądać te gołębie.
Czyli monitoring.
Po prostu monitoring, no. Do tego sumienna praca przy tym, bo żeby wywieziesz raz gołębie na dwa tygodnie, to nic nie da, to trzeba mieć plan w tym.
Monitoring.
No i umiejętne stosowanie produktów i dostosowywanie karm pod różne loty, czy z wiatrem, czy pod wiatr.
Co się nauczyłeś o tym dostosowywaniu karm? Ma, masz już taką wiedzę, że mógłbyś się podzielić?
Mm. Znaczy mogę powiedzieć to, co wiem.
To, co wiesz. Powiedz nam to, co wiesz, to, co stosujesz.
No, jak są loty cięższe, to, to lepsza karma.
Okej.
To są trzy karmienia ostatnio, mogę powiedzieć, daję z reguły lepszą karmę na te takie trzy setki pod wiatr załóżmy. Ciężko mi to powiedzieć, bo z reguły to jest tak, że jak jest jakiś lot, to ja, ja od razu jak sprawdzam, załóżmy jest w niedzielę lot, to już w niedzielę po locie sprawdzam, jakie będą mniej więcej warunki na przyszły, na następny lot.
Modyfikujesz.
I to tak w głowie układam plan, jak ja to będę karmił, ale z reguły produkty zawsze podaję w te same dni, bo to
Okej. Okay. E, czyli już e, po locie już wiesz, co będziesz, co będziesz robił przez, przez tydzień, tak.
plan robię, już po locie robię plan na następny lot, dokładnie. Przez tydzień, tak.
A jeśli chodzi o odbudowę polotową, to tak na przykład jak wygląda u Ciebie odbudowa polotowa po tym pierwszym locie?
No to podajemy produkty.
Mhm.
To jest bodajże białko i super maniek.
A, super maniek.
No.
I karma później?
Tak, dokładnie.
Jaką karmę stosujecie po locie?
Po locie, znaczy mieszamy lżejszą karmę z tą dwójką, czy taką białkową, żeby je odbudować.
Okej.
I one wtedy A podczas przylotu one w to jedzą, a jak są już rozdzielone z samcami, to wtedy dwójka przez je. Zależy, jak ciężki był lot, ale żeby je odbudować przede wszystkim dwójka z tymi produktami.
Ojciec wspominał, że w niedzielę w tym momencie kończył się lot, dajmy gołębie dorosłe, a we wtorek ono już odbudowane, czyli dwa dni już, już wystarczyło na tą odbudowę i na, i na działanie dalej.
Tak, no. Mhm.
Eryk, to pokażesz nam teraz może te czołowe wasze lotniki w gołębniku, jak one wyglądają i trochę po, poopowiadasz, ok?
No. Pewnie, no.
No to zaczynamy. Eryk, co to za gołąb jest?
Jest to gołąb o numerze dziewięćset sześćdziesiąt trzy. Siadł on pierwszy na okręg z maratonu. Na prawie siedem tysięcy gołębi. W tym sezonie miał dziesięć konkursów, z czego z czterech ostatnich lotów siadał u nas czołowo na gołębnik i nie wychodził z pierwszych trzech gołębi.
Można pokazać skrzydła, budowę?
I to jest najlepszy wasz aktualnie zawodnik.
W tym roku najlepszy gołąb.
Okej.
Tu jest... U, co tu pokazać? Jest moja ulubiona roczna samica. Jest to córka samicy od Maćka Podymy. Je, ona siadła raz pierwsza na gołębnik. Jej brat też siadał bardzo dobrze. Siostra również. Miała ona bodajże siedem konkursów w tym roku, ale z reguły siadała czołowo na gołębnik, jak już te konkursy robiła.
A jak rekomendujesz w tym momencie pochodzenie tych gołębi z hodowli Podyma?
W krzyżówce są naprawdę bardzo dobre gołębie. Na przykład samica, która wydała tą samicę, w połączeniu z innym samcem w tym roku, gołąb siadł pierwszy na oddział z tego pierwszego lotu, co siadło jedenaście na raz, ale pierwszy był właśnie z krzyżówce z gołębiami od Podymy.
Okej.
I one w krzyżówce się sprawdzają bardzo dobrze.
Super. To pokaż nam jeszcze... E, po, tak, pokaż nam brata.
Mogę pokazać jej brata. Ten gołąb zrobił osiem konkursów w tym roku jako roczniak, a trzy razy pod rząd siadł pierwszy na gołębnik.
No to super, czyli e, można powiedzieć, że od zeszłego roku odnotowujecie progres.
Znaczy inaczej, w tym roku trochę nie szło, ale generalnie gołębie, jak już, jakby można to powiedzieć, więcej konkursów robią te same gołębie, więcej procentowo konkursów, tylko nie było aż takiej szpicy jak w tamtym roku z tych niektórych lotów.
Na początku.
No wiadomo, są jeszcze warunki w tym roku bardzo trudne, a, a borykaliście się może w wyniku tej pogody z jakimiś problemami związanymi z grzybem, z adeno, czy nic nie, nic nie było?
Mhm. Nie. Odpukać na razie, młode są cały czas zdrowe. Z gołębi też raczej nie było nic. Tutaj też jest samiec.
Yy, to pokaż nam jeszcze tego samca. Hodowcy widzieli na kanale.
Też jest krzyżówka z gołębiami od Maćka Podymy. On siadł raz pierwszy. On siadł dwa razy pierwszy na gołębnik, z czego raz był pierwszy na sekcję. I wtedy to było chyba ósme miejsce w oddziale z tego lotu. Tego gołębia.